Halo? Dobra, dzisiaj się pobawimy. Dzisiaj się pobawimy. Teraz weźmiemy sobie Rafaela, bo czemu nie, ale cały czas trzymamy się tutaj parterowych elementów. Anthony Pettis przeciwnikiem może być, dawaj go, zasięg ma większy, będzie tutaj straszył prostymi i kopnięciami generalnie, ale myślę, że jestem w stanie go poskładać. Panie Pettis, no dawaj pan. No ale bo nie mam całego dnia. A nie, jednak się O, czyli stawia na zasięg. Dobra, jeżeli go ściągniemy tutaj na glebę, jeżeli go ściągniemy w parter, tutaj go zaciągniemy, no to myślę, że powinno być GG. No ale trzeba będzie się tam jeszcze dostać, a to może nie być wcale takie proste.
Coming up next, it's a UFC
To może wcale nie być takie proste. No nie no, ale te dywizje to jest przykre. No to jest dopiero początek sezonu. <laughs> Nie patrzmy na dywizję, tak? To jest spokojnie, to jest początek 10. sezonu. Spokojnie, idę po ciebie. Dobra, nieważne. Szacunek. Hej, szacunek. Dobra. Zbijamy żółwika. Okej, no pierwsze co? Skracam dystans. Okej, aperkaty. Można się było domyślić. Dobra. Skracaj dystans, cały czas. Dobra.
Got the tight clinch now.
I? Uda się? A, wybroni to. No, ten zabit cholerny.
So both fighters
Patrz. Prawie mu się udało.
is a master.
No to może być ciekawe, wam powiem. No. Aha, aha. No już mnie chyba wyczuł, więc będę musiał tutaj się na spokojnie zachować. O! Spokojnie, tylko groźnie wygląda.
Now goes in and
Okej.
under 3 minutes now to go in what has been a very fast-paced opening round here.
No i co? A, myślałem, że zrobi coś więcej. O właśnie, ładnie, teraz ładnie. Kombinuję. Dobra, wstajemy.
But he escapes onto his feet. Very nice.
Ja miałem iść w parter, a nie on.
Punches good. Back and forth we go. A lot of people think he might have the best jab in this division, certainly using it.
O! Udało się. Tylko że mam je w gardzie, no. To mnie nie urządza.
90 seconds now to go in round one.
Obijamy, obijamy.
From the top here, nice
Okej.
Posturing up now.
And now the damage can start.
Man, how fun is this to watch us?
No i poobijany, trochę był poobijany.
Take it back to the days of guys like Mark Thomas,
Yeah, the Godfather would be proud. 30 total strikes now landed for Rafael Assunção.
Aha, to jest to haczenie cholerne. A, goddammit, szybko, szybko od siatki, tak jest, mamy go już w pozycji tej atakującej jesteśmy.
Not been able to figure out the entries. He has not been able to get ahead on the takedown defense, and that's why he's getting taken down over and over.
Well, you better start doing something defensively. Obviously, or down to the bottom.
Patrz. No, powiem wam, nie jest to łatwy pojedynek. Naprawdę nie jest. Coach mi mówi, że świetna robota. Czy ja wiem, czy taka świetna?
So the crowd
Postaram się inaczej do tego podejść jeszcze.
knockdown courtesy of a punch midway through. DC, here's your highlight.
It was straight. He threw him in combination and landed that big punch that really did hurt his opponent. Lesser men would have been done. He got a tough guy in front of him.
No pokazują te knockdowny. Dobra, no wygrał pierwszą rundę, no bo były knockdowny, wygrał pierwszą rundę, trzeba to sobie powiedzieć. Musimy wygrać drugą rundę, musimy ją wygrać, to jakby nie ma innej opcji w ogóle.
Some really interesting damage to the body here. Another strike lands there.
Spokojnie, spokojnie. Dobry czas, znaczy dobry timing chciałem powiedzieć. Czas.
So inside the open guard of his opponent, playing around for too long here on the ground.
To niezły czas. Kurde, już miałem sierpem jechać, już miałem sierpem. Wybroń to, wybroń to. Nie wybronił. Niestety nie wybronił.
Postures up here, and now figures to rain down some ground strikes.
Yeah, the ground and pound will be a plenty from this position.
Tego to się specjalnie nie bałem, powiem szczerze.
DC.
No gość bardzo mądrze tutaj czeka na mój ruch. No ja tutaj muszę wygrać, no. Ja tę rundę muszę wygrać.
Comfortable his back. Oh man, that left side is getting beat up now. Look at the redness there.
No dobrze.
Nice job there by Rafael Assunção.
Dobra.
He's still staying
Jest knockdown, to też bardzo ważne.
Okej. Pracujmy teraz jak najszybciej w tym parterze, utrzymajmy to. To jest bardzo, bardzo ważne. Jest dosiad, to jest ekstra właściwie teraz. Możemy sobie go obijać.
Oh, nice job making his strikes there. We'll see what he can do.
Pięknie. Cały czas. No już ma problemy, będzie teraz kombinował. No poszedł najłatwiejszą drogą, się w sumie nie spodziewałem tego. Teraz powinienem więcej głowy. Więcej głowy, bo atakować, żeby się nie nadziewać na uppercuty, bo nie jestem to przygotowany, że będę właśnie schodził nisko i on te podbródkowe cały czas ciśnie. Jak się nadzieje na podbródkowego, będzie problem. A tak to sobie właśnie prostymi. No chyba, że on mi tutaj combo takie poleci. No kurde. Dobra. Ładny unik, ładny unik zrobił. Ale ja robię obalenie.
Well, there are few things more fun than these type of
Mamy go cały czas tutaj w dobrej pozycji. Możemy sobie go obijać. Trzeba go obijać nawet. Dobra. Nie, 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 nic z tego, nic z tego.
now maybe trying to get to
Jeszcze go tutaj... O kurde! Ale to zrobił.
DC, a lot of options at his disposal from here.
No to ja też pójdę na sprawla, no.
Man, isn't it funny to watch this dude work on the mat?
I wstanę. I koniec. I kto wygrał tę rundę? Bo ja miałem ją wygrać. Nie wiem, czy ją wygrałem. On miał knockdown, ja miałem knockdown. Dobra walka. Tak, no świetna walka, no. Szacuneczek, kolego.
DC, take us through the
No tutaj. A nie, mój ziomek tutaj nie padł.
He went right
A on raz padł. O, po tych ciosach.
and showed this is my where.
Tutaj padł, no. Kurde, ta druga runda na styku. Pierwszą rundę przegrałem, drugą rundę na styku, więc... Niestety, ale trzeba będzie ryzykować chyba, no. Dobra. Ale ten tułów jest nieźle poobijany, ja się go boi. On się tego boi.
Oh, big punch land.
Okej, możemy teraz prostymi trochę go porozbijać. On musi mocno, mocno tutaj uważać na tułów.
check high kick.
I wie o tym. Jest szansa, że się wypompuje jeszcze. O właśnie. Uważaj na podbródkowe. Pięknie! Ale siadło!
Right there is a high-level knockout, ladies and gentlemen.
O to chodziło.
Absolutely loving it.
Uważaj na podbródkowe i on się naciął.
Land pressure, I'm not even sure his opponent.
Chciał tutaj pocisnąć. Obaleniem.
Fighter here. Highlight for the win.
Pięknie.
That scintillating
Pięknie.
Great tremendous kicks.
Przepięknie.
He was doing everything
Na szorcika mogę go puścić nawet.
about the shot.
To mi się wydaje.
All right, Bruce Buffer is in there.
Ladies and gentlemen, referee Dan Miragliotta has called a stop to this contest at 1 minute, 27 seconds of the third round.
Potężny.
Declaring the winner by knockout.
Ulala. Dobra, tym razem starcie w wadze lekkiej. Ja gram oczywiście Khabibem. A gość gra Charlesem Oliveirą. Także będzie tutaj, no będzie ciekawie, będzie ciekawie. Tutaj nie będziemy bazowali na stójce, tylko właśnie na parterowych tutaj zagraniach.
Grappler can't move him. He ends up stuck.
Chociaż właśnie może skoro gramy tutaj dwoma takimi niestójkowiczami stricte, to właśnie się pobijemy w stójce. To też jest
Underrated. I mean, it's a very underrated
taka ciekawa zależność, czy często tak się zdarza przecież.
by these good. Oh, hurt belly jab.
Na spokojnie, żeby się z kondycji tylko nie wystrzelać.
There, DC.
Oj, ten uppercut to było oczywiste przecież. O, ale to zrobił ładnie.
Really using his reach advantage there with that
O! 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 I jest knockdown. O kurde. Tutaj nie ma taryfy ulgowej w ogóle. Od początku.
Strikes have already landed.
Jest konkrecik.
Nice job landed there by Nurmagomedov.
No jak to nie wpadło?
Significant body shots here. He's going to take your time as this glove goes up.
Oj, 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 oj. Oj, oj. I jest obalenie. Od Khabibsona.
Under 2 minutes to go in a back and forth.
No zobaczymy, jak gość stoi z defensem. Jestem ciekaw. A ja tutaj biodro robię.
Anytime you're fighting situation with this fighter, you're potentially playing with fire. Top pressure being applied here as he works out of side control. Back to the feet now.
No spokojnie.
Very clear. He throws that body.
Aha, aha. Dobra. Oj, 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 było blisko już.
Do some really significant damage to the body here. Another strike lands there.
Ała.
Winding down to the opening round.
O nie, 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 Khabibson, Khabibson. Rozcięty. Khabib rozcięty. Tak być nie może. Tak być nawet, tak być nie może, tak być nie powinno w ogóle.
Okay to me. You've taken way bigger shots than that.
Człowieku, co tu się dzieje?
It's nothing, okay? Snap out of it. You're going to go out there and you're So the crowd voicing its appreciation after that round. We had a knockdown courtesy of a punch midway through. DC, here's your highlight.
It was straight. He threw him in combination and landed that big punch that really did hurt his opponent. Lesser men.
All right, folks, here we go. Round two. Charles Duke Bronx Oliveira.
Teraz myślę, żeby go zamęczyć właśnie od razu w parter. I trzymać go po prostu tutaj. Niech próbuje wyjść. Niech próbuje. No ładnie to zrobił.
Nice job by the bottom fighter defensively.
To przyznaję. Gumowa garda, okej.
Job of following with his hips, making sure he blocked any attempt.
No mogłem się domyślić, że będzie kombinował w ten sposób.
Walking off his back here. Looks like he may try to hit
No ładny, ładny defense.
closed guard.
Ale to my jesteśmy z góry. My jesteśmy z góry cały czas.
I don't like the gi very much, but I have appreciation and a healthy one for these type of
To jest najważniejsze. To jest tutaj najważniejsze.
Been in the key at some point in life.
My byliśmy z góry w sumie. Już nie jesteśmy.
I'll skip a jiu-jitsu next week, too.
No to ciekawy, ciekawy pojedynek pod tym względem.
And he continues here.
O! Jaka przebita.
Nice job defensively there as he keeps his hands up, not just protecting his face, but also
No to spokojnie wstanę. No wiedział, że wstanę. Ale tego się nie spodziewał od razu obalenia.
takedown.
Na drugie tempo momentalnie.
The elbow there.
Dobra.
On the ground here, his opponent's feet on the hips.
Ten mi teraz tę gumową będzie zakładał cały czas?
Not look good. I don't think it's
Tak, będzie. No ale to nic mu nie da.
close guard.
Nie wiem, czy on tego nie rozumie, czy o co mu chodzi. Dziwny, dziwny typ podejmuje decyzję.
Total strikes have landed for Charles Oliveira. And landing with 43% accuracy against Khabib Nurmagomedov. That shot blocked by Oliveira.
No.
Yes, same exact one.
Oh, he gets right. Combination there.
Oho.
I'm not sure how many more of those power shots he can take.
The night is almost over. If you keep getting hit like this, you are going to sleep.
Oliveira gets caught with that punch.
No, że to nie siadło. To naprawdę.
9 seconds to go now.
Aha.
Kicks and throwing punches.
Zaraz go nabiorę, zaraz go nabiorę. Patrzcie na to, zaraz go nabiorę, zaraz będzie knockout, patrzcie na to.
Strikes here in the second round. No denying that he has taken the message from his corner and picked up the pace here in round two.
Mówiłem? Oj tak. Latające kolano.
Just an absolute to split the after his opponent is absolutely making it.
Od Khabiba. Czyli jednak walka zakończona w stójce.
Sure his
Choć mówiliśmy tutaj głównie o parterze.
tonight.
Można, można, oczywiście, że można. Oczywiście, że tak. Proste, że tak. Bang!
I mean,
Oh yeah! No, panie Emmet. Krucyfiks jest...
Gets denied.
Nie ma krucyfiks.
gets denied. Great job, great recognition of seeing what your opponent was trying to do.
Jab follows up with a nice right hand.
No.
You see headgear starting to his knees and hands, and he's doing a nice job protecting the dummy.
He's doing a great job of blocking his head. A lot of times shots knock you out. This time he's got to make sure not to do it.
Haha. Panie Oliveira. Co tam, co tam? Co tam, co tam? No, no, no.
So he's really starting to put together some significant power shots.
Oj, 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 to już było groźne.
Under 2 minutes now to go in the opening round.
A przecież ja mogę jeszcze w parter cały czas, bo to jest, parter jest najmocniejszą bronią tutaj Emmeta.
To watch him punch like this puts a smile on my face.
Ah! Podręcznikowe zejście i bęk. No, czyli jednak ta stójka, ta forma w stójce wraca.
It's a lot of strong work he did right there, and not even sure the opponent saw it.
To miło.
So he'll see the replay, likely shake his head, but ultimately this is and a huge win for that fight.
Poka to. No, idealnie trafiony. Drugi raz Oliveira ubity. Jest, nie no, perfekcyjnie, perfekcyjnie tutaj siadło.
So a seminal moment here tonight.
Trochę fartem, ale siadło.
The official decision is in.
No i odbiliśmy się, odbiliśmy się. Teraz trzeba iść do pierwszej dwudziestki. Albo chociaż do pierwszej, albo chociaż do pierwszej dychy. Ech.